Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V. Grunt to mieć tupet i to, jeśli już w ogóle, to na skalę światową. Taki Albert Einstein wymyślił teorię względności, a wraz z nią poszła fama, całkiem może nieprawdziwa, że jeśli będzie dwóch bliźniaków i jeden sobie poleci z prędkością światła w kosmos, no to tam mu czas wolno będzie płynął. I kto wie, czy na przykład wracając z powrotem na Ziemię nie zastanie jakiegoś tego swego bliźniaka, staruszka, albo w ogóle go nie będzie. Ciekawa sprawa, bo ileż to można sobie zaoszczędzić przykrości życiowych, a wrócić młodym i pięknym w przyszłe czasy. Z kolei taki Alfred Nobel wymyślił dynamit. No i co? No zarobił na tym nieprzeciętne pieniądze i no, żeby się ludzie zabijali. Zabijali się o właśnie przy, przez ten dynamit, ale i zabijali się o nagrody jego imienia. Nobla, w tym nagrodę pokojową. Ostatnio taki niejaki Radek Sikorski podziękował na Twitterze Thank you U S A. No właśnie, dziękuję Ameryko za to, że zrobiłaś porządek na Bałtyku z Nord Streamem. I pierwszym, i drugim. No i omal nie wywołał wojny światowej. Tak myślę, że nie wiadomo, nie wiadomo kiedy czyny i słowa będą prorocze. Stąd właśnie tytuł mojego felietonu o prorokach, którzy nie wiadomo kiedy wypłyną na powierzchnię i staną się dyktatorami na przykład. Witam Państwa serdecznie w trzydziestym dziewiątym numerze tygodnika Co słychać. Od to już trzynasty numer w cyfrowym wydaniu, trzynastka. Mam nadzieję, że nie felerna. Tym bardziej, że na okładce mamy, no, może nie ziemniaki w dosłownym obrazie wizualizacji, ale człowieka, młodego człowieka, który recytuje odę do pyry, czyli do kartofla, czyli do ziemniaka. No to jak ziemniaki, no to oczywiście ruda nasza dębska, poddębska, I wielka gala ziemniaczana, która tam w ostatni weekend się zorganizowała i przebiegła. Muszę powiedzieć, że te wiersze o kartoflach były całkiem przyjemne i będą mogli Państwo je obejrzeć właśnie w naszej telewizji. Naszej telewizji Co słychać. A tak a propos, to już jest, proszę Państwa, tysiąc trzysta drugi numer w ogóle naszego tygodnika, więc wchodzimy w dwudziesty siódmy, to znaczy w dwudziesty ósmy właściwie rok wydawniczy już niedługo i dwadzieścia siedem lat mamy na swoim koncie, co już zaznaczamy w niektórych mediach. Oto, proszę Państwa, mowa bulwowa, właśnie, no, wiązana mowa, czyli poezja bulwowa w Rudzie Mazowieckiej na podczas wielkiej gali ziemniaczanej, którą mieliśmy okazję, za co bardzo dziękuję, obserwować. Reakcja pana Sikorskiego, zresztą fantastyczne nazwisko, historyczne, jakby nie było, tylko ten facet jeszcze chyba do tej, do tego nazwiska nie dorósł, jeszcze taki, prawda, troszeczkę w krótkich majteczkach widzę. Chociaż ja osobiście niektóre jego spostrzeżenia, powiedzmy sobie szczerze, swego czasu podzielałem, no bo wszyscy daliśmy się trochę nabrać na to rosyjskie czy ruskie rozmiękczenie, próba rozmiękczania tego układu totalitarnego w Rosji. Jak widać, nie przyniosło to żadnych efektów, żadnych nie ma pozytywnych skutków i rzeczywiście pomoc Ukrainie jest, no to nie ulega wątpliwości, żadnych wątpliwości, jest potrzebna. Przecież bez tej pomocy Ukraina już dawno by była podbita i zniewolona. Jak to mówią, no nie ma Ukrainy, jak mówi Putin, tylko jest, są ci ruscy bracia rozmieszczeni właśnie nad Morzem Czarnym i chwatit. Uważam, że każde państwo powinno mieć możliwość samostanowienia. Przecież my też odzyskaliśmy taką niepodległość wskutek dobrych frontów politycznych i no, dużej zasługi Ignacego Jana Paderewskiego właśnie w Stanach, bo za nami się Stany ujęły. No nie do końca i nie tak, jakbyśmy chcieli, ale jednak.
W związku z czym y, są jeszcze nacje, które nie mają swojej państwowości. Ja już wspominałem o Kurdach tutaj, to jest no, trzydziestotysięczna milionowa nacja, która no, nie ma swego państwa, jest rozbita między trzy, a może i cztery państwa, z Turcją na czele, czy Iranem również, i też Irak, i te kraje tutaj zakaukaskie. W związku z czym no, można ubolewać, no ale nie wiem, czy sami Kurdowie nie są sobie winni, bo są skłóceni. No właśnie, i to jest najważniejszy problem. Trzeba jednak utworzyć ten wyśmiewany przez nas Front Jedności Narodowej, bo to nie musi brzmieć wcale komunistycznie ani lewicowo, tylko normalnie, i dbać o swoją wolność, niepodległość, państwowość, narodowość, język i wszystko to, co e, pachnie swobodą, natomiast potem można się już wewnątrz kłócić, ale nie na tyle, żeby ulec znowu, tak jak my, kłócąc się, ulegliśmy trzem e, sąsiadom, których wcześniej wyzwalaliśmy, czy obroniliśmy od Turków na przykład. A właśnie. Wystarczy tej historii. Mam nadzieję, że Państwo dobrze oceniają sprawę i e, Thank you U S A, no to, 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 to tak zabrzmiało ciekawie. Muszę powiedzieć, że bardzo ciekawie. A tak nawiasem mówiąc, to nie wiadomo, kto to zrobił. No, mówią, że Rosjanie. Nie wiem, nie sądzę. Mówią, że bomby nawet były wcześniej już, tylko takie śpiochy bomby zainstalowane po to, żeby w tym momencie takim krytycznym to wykorzystać i złożyć to na Zachód. Swoją drogą powiem jedną rzecz i może niepopularną już na koniec tego wywodu historycznego czy politycznego. Putin, słuchałem to, co mówił, ma w jednym rację. Zgnilizna płynie z zachodu, zgnilizna zagrażająca ludzkości. Przy czym, jeśli by to powiedział człowiek prawy, taki, który nie napada, to miałby u mnie wszystko, co najlepsze. No ale niestety, no, pan Putin ze swoją, no nie wiem, może nie miał wyjścia. Napadł na sąsiedni kraj, no i w tym momencie jego wiarygodność jest zerowa. Bo wiadomą rzeczą jest, że można krytykować wszystko, co nieludzkie, a Herezje światopoglądowo, erotyczno, płciowe, genderowe są nieludzkie. No, po prostu nie są ludzkie. No, trzeba być samemu przyzwoitym. I tylko tyle i a, aż tyle. A adrem, czyli co w naszym najnowszym y, numerze, jak mówię, elektronicznym i tylko treści dostępne po wykupieniu prenumeraty cyfrowej, czyli subskrypcji. Piszemy, proszę Państwa, o remontach w Mińsku Mazowieckim. Jak się remontuje, to jest przykład rzeczywiście niefrasobliwości wielkiej i tu nie ma żadnych przebaczeń. To, co się dzieje przy na Kazikowskiego i przy Kazikowskiego ostatnio, to przychodzi ludzkie pojęcie. Dokładnie o tym piszemy i co ludzie o tym piszą i mówią również. Piszemy o osiedlu poligonowym, właśnie S I M, czyli Społeczna Inicjatywa Mieszkaniowa, ogłosiła konkurs na nazwę tego osiedla, ale jest też uchwała Rady Miasta, plan zagospodarowania dokładny, co tam będzie, gdzie będzie i o tym również piszemy. O szpitalu T R Z O S na Z O S, czyli kolejne dwa miliony, które powiat pożyczył Z O S-owi mińskiemu, S P Z O S-owi, to, to jest przecież S P Z O S, bo nie mieszczą się w wydatkach, a Narodowy Fundusz Zdrowia ograniczył wskutek no, różnych, prawda, spraw, które się tam ciągną od lat. Natomiast Z O S jest remontowany, o czym Państwo też wiedzą, i nadal będzie remontowany, główne wejście nie będzie czynne. O tym wszystkim piszemy, co tam się dzieje w szpitalu i po co te dwa miliony są potrzebne i skąd one się wzięły. No, proszę Państwa, to są rządowe pieniądze za wykorzystanie działki pod autostradę w gminie Kałuszyn, jak, jakby nie patrzył. No i y, piszemy o złotych y, jubilatach z gminy Mińsk Mazowiecki również, było kilkanaście par. No i y, na koniec o y, pustelniku, tam również był festyn y, ogrodowy. I stąd y, y, klaka dla cudaka, czyli różne cuda z tych dyń i innych y, upraw czy owoców ogrodowych uzyskano. To tyle na okładce, a przecież jeszcze są sprawy, które nas tu interesują, jak na przykład festyn, który się odbył ostatnio przy Urzędzie Miasta. No co się nie działo w niedzielę, nie, nie byłem cały czas, bo przecież yy, byłem w Rudzie, ale yy, no, yy, To trzeba obejrzeć po prostu, bo te, kto był, to też wie, w jaki sposób następuje inwigilacja. Bardzo fajny, taki naprawdę wypracowany, taki yy, powiedzmy sobie nie do zauważenia yy, od razu. To jest, yy, to jest takie coś, co, co powoduje, że my jesteśmy zachwyceni z początku. A dopiero potem zdajemy sobie sprawę, że przecież oni nas przekabacają w taką stronę, którą my w ogóle nie chcemy o niej słyszeć, albo jest nam obca. No, pani Bujalska, wiceburmistrzyni nasza kochana, potrafi takie rzeczy robić, jak widać. Zresztą ma do tego chyba niezłych pomocników. No i, i kro-, oczywiście kroniki policyjne, bo się działo. Ostatnio na przykład zauważyłem, że dużo jest, proszę Państwa, złapanych na handlu narkotykami, używających narkotyki. No to to jest podobno Mińsk znowu staje się zagłębiem narkotykowym. To trzeba zbadać właśnie, jak to jest. A też y, ostatnio zmarła dwudziestosześciolatka, na razie bez nazwisk, ja myślę, że się tym tematem powinienem zająć. Też podobno ta śmierć była spowodowana narkotykami. Na razie więcej nie mogę o tym powiedzieć, ale już mnie różne wieści dochodzą i myślę, że trzeba będzie ten problem zbadać, jak to jest właśnie w naszym mieście, w naszym powiecie z używkami, nie mówiąc o alkoholu, bo to normalne. Tyle, aż tyle, może tylko tyle, nie wiem, wiem jedno, warto czytać, warto zajrzeć na stronę internetową naszą, warto obejrzeć nasze kino i cały czas zachęcam do oglądania naszego filmu fabularnego, w którym gram e, główną rolę, Bestianie, czyli e, rzecz z osiemdziesiątego szóstego roku. Akcja się toczy właśnie w tym roku, pięć lat po stanie wojennym, po ogłoszeniu stanu wojennego i pięć miesięcy po Czarnobylu, bo wtedy wybuch był okropny. Już w szkołach teraz płyn Lugola rozdają na wszelki wypadek, czyżby ktoś coś wiedział co do elektrowni atomowych na Ukrainie. No właśnie, profetyzm, dobry profetyzm jest wskazany, ale nigdy nie wierzymy profetom tym, którzy ostrzegają nas i uważajmy na siebie również, także na sny, bo czasami sny są profetyczne. Kłaniam się, do miłego zobaczenia za tydzień. Do widzenia Państwu.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.